Siema, z tej strony Krzychu, a w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, do czego służą tutaj te zakładki i jak ustawić Photoshopa, żeby Wam jak najlepiej działał, nawet na słabych komputerach. Więc sobie zacznijmy. Na samym starcie to sobie omówmy zakładkę strona główna. Więc tutaj w tym oknie mamy ostatnio używane nasze projekty, więc jeżeli przykładowo wczoraj sobie robiliśmy overlaya, to tutaj nam się to pokaże. Więc kolejną sobie weźmiemy zakładkę materiały do nauki. W tym miejscu macie po angielsku i może po polsku, nie jestem pewny, nie dam sobie ręki uciąć, różne takie samouczki do Photoshopa. Dalej zakładka Twoja praca. W tej zakładce będziemy mieli zakładki odnośnie naszej pracy. Przykładowo pierwsza zakładka zdjęcia programu Lightroom. Jeżeli coś robiliśmy w Lightroomie, to wtedy nam w Photoshopie w tej zakładce nam się to pokaże. Następna zakładka dokumenty w chmurze, czyli w tej zakładce nam się pokażą wszystkie dokumenty, które mamy zapisane w chmurze Adobe. Dalej udostępnione ci. W tej zakładce będziemy mieli wszystkie pliki, które zostały nam udostępnione, czyli nasz kolega Zdzisiu nam udostępnił jakieś zdjęcie, więc tutaj ono powinno nam się pokazać. Dalej usunięte. No i tutaj nam pokażą się nasze pliki, które zostały usunięte z naszej chmury. W razie czego, gdybyśmy przypadkowo nie chcąc sobie coś usunęli, to możemy łatwo odzyskać, czyli naciskamy sobie przywróć lub usuń na trwałe. Dalej, kolejna zakładka to utwórz nowe, logiczne. W tym miejscu sobie utworzymy nowy dokument, a w zakładce otwórz po prostu sobie otwieramy dany dokument, nam się po prostu pokazują foldery. Więc teraz sobie przejdziemy do samych ustawień Photoshopa, więc sobie naciśniemy edycja, preferencje, ogólne. Więc teraz nam się otworzyło okno preferencje. W tym oknie nic nie zmieniamy. Jeżeli coś chcecie tam pozmieniać, przykładowo sobie dać dźwięk po wyrenderowaniu danej pracy, to możecie sobie dać. To wtedy po prostu po wyeksportowaniu pracy wam Photoshop wydaje jakiś dźwięk. Więc interfejs. Wy zapewne macie inną wersję kolorystyczną, więc w tej zakładce interfejs możecie zmienić motyw kolorystyczny. Ja mam taki, całkowicie czarny. Wy zapewne macie taki. Więc ja sobie zmienię na ten swój domyślny. Tutaj nic sobie nie zmieniacie. Tutaj sposób wyświetlania. Tutaj sobie wybieracie język. Akurat ja mam tylko dostępny polski, nie wiem czemu. Skalowanie interfejsu, czyli im większe skalowanie, to tym większe będą napisy, różne takie rzeczy. Tutaj rozmiar czcionki mały, bo akurat taki dobrze widzę. Kolejna zakładka to przestrzeń robocza. Jeżeli masz inne ustawienia, to jak chcecie, to możecie zmienić. Narzędzia. Tutaj nic sobie nie zmieniamy. Jeżeli chcecie sobie tutaj coś pozmieniać, tak jak ja mam, to zmieniacie. Dziennik historii. Tutaj też nic nie zmieniacie. Tutaj w obsłudze. Tutaj też nic sobie nie zmieniacie. I sobie przechodzicie do zakładki wydajność. W zakładce wydajność możemy sobie zmienić zużycie pamięci, czyli ile naszej pamięci RAM będzie zużywane dla programu Photoshop. Czyli ja tutaj sobie ustawiłem, że 70% mojej pamięci RAM ma być dla Photoshopa. Czyli Photoshop nie może użyć więcej niż 5 GB pamięci RAM mojego komputera. Jeżeli przykładowo macie 4 GB RAM, to sobie dajcie maksimum 2 GB RAMu, czyli 48, a jeżeli 16, to przykładowo 13 GB. Kolejny panel to ustawienie procesora graficznego. W tym miejscu możecie sobie wybrać, czy ma Photoshop używać waszego procesora, czy karty graficznej. Jeżeli macie bardzo mało wydajną kartę graficzną, to sobie tą zakładkę wyłączacie. Jeżeli macie mocniejszą kartę graficzną, to sobie włączacie. Chyba logiczne. Historia i bufor sobie zostawiamy i kolejna, jedna z ważniejszych zakładek, czyli dyski magazynujące. W tej zakładce zaznaczacie sobie, gdzie wasze pliki z Photoshopa mają być magazynowane. Ja tutaj sobie zaznaczyłem dysk D, więc na tym dysku mi będą się magazynować pliki z Photoshopa. Dalej, kursory, jeżeli chcecie, to możecie tutaj sobie pozmieniać i chyba to tyle z takich ważniejszych opcji, więc to tyle z tego poradnika. Mam nadzieję, że z tego poradnika wiecie już, do czego te zakładki i jak i już wiecie, jak ustawić Photoshopa, żeby wam jak najlepiej działał. Więc kończymy ten odcinek i do zobaczenia. Cześć!